Wiecie, czuję, że powinienem być wdzięczny, bo mogło być o wiele gorzej. Rzecz w tym, że eksperyment zadziałał. W pewien sposób. I teraz wiem. Prowadzący eksperyment profesor William Harden był nazywany w kampusie dyskiem twardym. Został obdarzony niesamowitą zdolnością przetwarzania i przechowywania wszelkiego rodzaju informacji. Chociaż był przede wszystkim profesorem fizyki, prowadzącym niesławnie trudne kursy z termodynamiki, mechaniki analitycznej i splątania kwantowego, uzyskał doktoraty z wielu dziedzin STEM, a jego zainteresowania nadal się rozwijały. Część z nich rzekomo poruszała problematyki różnic w teleportacji informacji i materii. Krążyły także pogłoski, że otrzymał wiele dotacji rządowych z sektorów obrony, energetyki i zdrowia. Ze wszystkich rzeczy, z których był znany, jedną z najbardziej interesujących było to, że Harden co roku przeprowadzał rekrutację do jego osobistych eksperymentów, nad którymi pracował w danym semestrze. Była to zawsze otwarta oferta dla każdego doktoranta w tej szkole, niezależnie od tego, czy studiował na jego wydziale, czy nie. Obok doktorów nauk humanistycznych z filozofii, matematyki, historii świata i religii, a także doktorów medycyny i naukowców, znajdowali się doktoranci z języka angielskiego. Harden nie rozróżniał, chciał ludzi zewsząd. Ten facet był optymistą, a celem eksperymentów było inspirowanie. Zawsze odczuwał niesamowitą wdzięczność, kiedy był obecny i mógł być świadkiem badań, prób i eksperymentów innych naukowców, szczególnie tych z innych dziedzin. Chciał, aby inni mieli takie same możliwości i doświadczenia. Ostatecznie Harden wierzył w ludzkość i żywił nieskończoną nadzieję co do naszej przyszłości. I wiedział, że przyszłe sukcesy spoczywają na nas, kolejnym pokoleniu studentów. Mówiono, że Harden zawsze znajdował sposób na włączenie do swojego eksperymentu swoich dynamicznie zróżnicowanych ochotników. Cały proces był jednak niezwykle tajny, a studenci musieli podpisać umowy NDA, zanim przejdą przez rygorystyczne metody selekcji kandydatów. Dlatego nikt poza zespołem eksperymentu nigdy nie wiedział, co się w nim wydarzyło. Nikt nigdy.
Krążyły pogłoski, jak tego dokonywał. Niektóre z nich dotyczyły szeroko zakrojonych kar za naruszenie przewidywanych w umowach warunków NDA. Ponoć kary były, cóż, przerażające. Potem pojawiły się plotki o tym, jak Harden znalazł sposób na identyfikację, selekcję i trwałe wymazywanie wspomnień. Gdyby zapytać któregokolwiek ze studentów, którzy byli zaangażowani w tę sprawę, każdy odpowiedziałby, że pamięta każdą sekundę. Ale potem byli Fort Knox. Nie odważyliby się podać żadnych szczegółów ani nawet wskazówek. NDA trzymała bardzo krótko. Wywołało to tylko jeszcze większą fascynację i zadziwienie eksperymentami, więc bycie wybranym przez Hardena uznawano za głęboki zaszczyt akademicki i osobisty. Byłem na ostatnim roku studiów doktoranckich z psychologii klinicznej, specjalizując się w neuropsychologii i psychopatologii. Nie miałem więc żadnego związku z Hardenem i jego zajęciami. Moja jedyna wiedza o nim pochodziła z plotek. Zbliżał się koniec semestru i po całym kampusie znaleziono ulotki informujące o nowym eksperymencie Hardena. Nie spodziewałem się, że mnie wybiorą, ale i tak postanowiłem się zgłosić. Potem do mnie zadzwonili. Powiedziano mi, żebym przyszedł do budynku matematycznego, gdzie muszę podpisać umowę, zanim cokolwiek ruszy dalej. Tam poznałem Liz, asystentkę Hardena. Po NDA podłączyła mnie do wariografu i skierowała na mnie kilka kamer pod różnymi kątami. Zakładałem, że monitorują zmiany w wyrazie twarzy i mowie ciała. Liz zaczęła od zmodyfikowanego i wysoce zaawansowanego testu skali inteligencji Wechlera, który skupiał się głównie na szybkości przetwarzania umysłowego i indeksie rozumowania percepcyjnego. Kiedy przeglądałem pierwszą część, było oczywiste, że chcieli konkretnie zmierzyć moje umiejętności niewerbalnego, abstrakcyjnego rozwiązywania problemów i rozumowania ilościowego. Chcieli wiedzieć, jak dobrze potrafię zrozumieć to, co bezsensowne. Następnie poddano mnie serii trzech mocno zmodyfikowanych testów na inteligencję emocjonalną, odnosząc się do cechy EA, zdolności EA i mieszanego EA. Osobiście nie byłem fanem testów EA przed tymi skorygowanymi i nieco prowokacyjnymi, które przeszedłem w tym pomieszczeniu. One manipulują już z samego założenia. Działają tak samo jak większość testów IQ, w tym sensie, że na każde pytanie jest jedna z góry ustalona odpowiedź, ale w przypadku testów IQ musisz wykonać całą pracę, aby udzielić odpowiedzi.
Doświadczony socjopata mógłby oszukać testy EA, znając i podając poprawną odpowiedź, nawet jeśli w danej sytuacji mógłby postąpić odwrotnie. Dlatego pomiar EA jest niezwykle trudny. Następnie poproszono mnie, abym bardzo szczegółowo opowiedział o sobie, sumując kolejne co 2 lata wstecz. Zadawano mi głębokie, osobiste pytania. Pytania dotyczące mojej filozofii i poglądów na ludzkość. Było trudniej niż przy obronie pracy magisterskiej, ale czułem, że odpowiedziałem na wszystko jasno i szczerze. Potem zadali mi ostatnie pytanie. Dlaczego się do nich zgłosiłem? Zapadła cisza. Mijały sekundy, a ja nie miałem odpowiedzi. Liz patrzyła na mnie, czekając. Wreszcie na coś wpadłem i było to zgodne z prawdą. Odpowiedziałem, ponieważ chcę być częścią czegoś większego niż ja sam. 3 dni później odebrałem telefon od Liz. Kazano mi wrócić do budynku matematycznego. Kiedy przybyłem, powitali mnie Liz, profesor Harden i starszy brat Hardena, Brian. Jeśli Harden wyglądał dobrze w wieku 75 lat, Brian w wieku 78 wyglądał jak olimpijczyk. Mieli podobne twarze, ale zupełnie inną budowę ciała. Harden był typowym, ale zdrowym profesorem fizyki. Brian wyglądał raczej na odkrywcę. Muśnięta słońcem skóra i mięśnie stwardniałe z biegiem czasu. Oboje mieli ten sam przyjazny uśmiech. Poinformowano mnie, że wybrano mnie do udziału w eksperymencie Damoklesa i że było to zwieńczenie dzieła Hardena. Do tego doprowadziły wszystkie eksperymenty, które przeprowadzał przez ostatnie 7 lat. Miałoby się to odbyć w ten weekend. Miałem zostać odebrany wraz z innymi uczestnikami w piątkowe popołudnie i przetransportowany do posiadłości Hardena w górach. Stamtąd eksperyment miał zostać nam ujawniony i wszystko być wyjaśnione. I tyle. Wyszedłem zachwycony i czułem się, jakbym wygrał na loterii. Nadszedł piątek i zabrał mnie duży autobus Greyhound. Naliczyłem, że było 14 innych studentów wolontariuszy, czyli w sumie było nas 15. Dojazd do posiadłości Hardena w górach trwał prawie 2 godziny. Trasa przebiegała krętymi drogami wiodącymi przez lasy i wzgórza. Przejechaliśmy przez bramy 2 zestawów ogrodzeń pod napięciem. Do domu Hardena pozostało jeszcze pół godziny. Jednak było tam coś więcej niż tylko dom. Na początku tego nie zauważyłem, ponieważ był pomalowany na ten sam mieszany zielony wzór, co liście otaczających go drzew. Było kilka struktur połączonych w duży kompleks badawczy w kształcie sześciokąta.
Harden, profesor z rozwianymi włosami w sportowej marynarce pokrytej naszywkami, stał przed swoim starym Fordem Focusem, podekscytowany naszym przybyciem. Brian i Liz dołączyli do nas i cała trójka zaprowadziła nas do kompleksu. Był to najnowocześniejszy obiekt z pryczami, łazienkami, prysznicami i w pełni wyposażoną kuchnią odpowiadającą zaawansowanej technologii badawczo-naukowej, z którą Harden się bawił. Pokazano nam duże sypialnie, w których mieliśmy odpocząć przed spotkaniem wprowadzającym. Liz i Brian przyszli, żeby nas zebrać i każdy z nas otrzymał kombinezon chroniący całe ciało przed ciepłem, z odpowietrznikami i zbiornikami powietrza. Następnie zaprowadzono nas do głównej komnaty kompleksu, która wyglądała jak mokry sen szalonego naukowca. Na suficie znajdowały się wielkie, chowane drzwi, które otwierały się, pozwalając czemuś, co na pierwszy rzut oka wyglądało jak jakiś futurystyczny teleskop, spoglądać w górę i na zewnątrz. Ale to nie był teleskop. Harden dołączył do nas. Zaczął od krótkiego, ale szczegółowego przedstawienia historii swoich poprzednich zawodów i badań. To było fascynujące. Harden rozpoczął pracę na rzecz obrony narodowej w firmie Glenn L. Martin na początku lat 50. Po kilku fuzjach na przestrzeni dziesięcioleci firma stała się znana jako potentat w produkcji broni Lockheed Martin. Poufnie Harden stał na czele oddziału Skunk Works, który był zakładem produkującym zaawansowane samoloty na kalifornijskiej pustyni. Krążyły pogłoski, że pracował nad technologią antygrawitacyjną w podróży, opracowując samoloty bez skrzydeł i klasycznych układów napędowych. Harden kierował zespołem amerykańskich inżynierów zajmujących się lotnictwem i kosmonautyką, badając niekonwencjonalny rodzaj siły zwany elektrograwitacją. Była to siła antygrawitacyjna powstająca w wyniku działania pola elektrycznego na masę. Zespół spędził lata na poszukiwaniu źródła grawitacji i jej kontroli. Cele stojące przed zespołem były oczywiste. Wojsko było zainteresowane jedynie wykorzystaniem tej technologii jako broni. Rząd był podobnego zdania. Harden był znacznie bardziej zainteresowany tworzeniem trwałych, bezpaliwowych urządzeń grzewczych dla domów i zakładów przemysłowych, a także do podróży w przestrzeń kosmiczną. Jego celem nie było uczynienie materiałów nieważkimi, ale nadanie im ujemnej wagi. Działałoby to podobnie do magnesu wstecznego i tworzyłoby siłę odpychającą, która wysyłałaby je w kierunkach przeciwnych do grawitacji. Pod koniec lat 50. Harden jednocześnie konsultował się z DARPA w sprawie projektu o kryptonimie Seesaw. Koncentrowało się ono na broni wykorzystującej wiązkę cząstek i umożliwiło profesorowi kontakt z częścią wiedzy zdobytej przez rząd na temat Nikoli Tesli.
Widząc, że fundusze płyną wyłącznie na technologię obronną i zbrojeniową, Harden opuścił Skunkworks i DARPA, ale kontynuował własne badania nad grawitacją, wiedząc, że wykorzystanie jej mocy może zmienić świat. Ale nie tylko grawitacja go interesowała. To były także wibracje, częstotliwość i energia. Według Tesli trzy możliwe do rozwiązania tajemnice wszechświata. Harden spędził całe życie studiując pracę wynalazcy. W rzeczywistości profesor stworzył zaawansowaną technologię penetracji gruntu za pomocą impulsów radarowych, która wykorzystywała fale promieniowania elektromagnetycznego do generowania szczegółowych profili konstrukcji podziemnych. Przymocował czujniki do nisko latających dronów. Wizja Hardena była bardzo skupiona na Colorado Springs. Ale 8 lat temu dokonano odkrycia w Pikes Peak. Od dawna krążyły pogłoski, że kufry pełne technicznych i naukowych dokumentów oraz badań Tesli są ukryte gdzieś w pobliżu jego posiadłości lub rozległych górach poza nią. Wśród kufrów znajdowały się tajemnice i wiedza Tesli na każdy temat. Korzystając ze swojej nowej technologii impulsów radarowych, Harden i jego brat znaleźli jeden z kufrów Tesli. I ten konkretny notatnik skupiony na płynnych ładunkach elektrycznych przepływających pod powierzchnią Ziemi. Spisana wiedza wypełniona równaniami i objaśnieniami, jak wykorzystać sieć jako nieograniczone, darmowe źródło zasilania. Istniały projekty i schematy dużych oscylatorów mechanicznych, które mogłyby zasilić całe kraje. 4 lata temu Harden zbudował własny oscylator. Od tamtej pory stanowiło jedyne źródło energii w jego posiadłości. Pień wypełnił także duże luki, jakie Harden miał w teorii wibracji i częstotliwości. Zbudował własny, znacznie większy oscylator wykorzystujący dwa masywne, solidne miedziane filary wznoszące się 20 stóp nad ziemią. Miały idealnie cylindryczny kształt. Obydwa wskazywały na niebo równolegle do siebie. Harden kazał nam założyć pełne maski i przykleić je do skafandra. Kiedy już wszyscy to zrobili, włączył maszynę. Filary zatrzęsły się, a potem wibrowały tak szybko, że między nimi wytworzyła się częstotliwość. Między nimi przestrzeliły elektryczne pioruny, które mnożyły się, aż powstały setki nitek łączących przewody. Harden powiedział, że 5 minut przy takim tempie może wyprodukować wystarczającą ilość energii dla sieci naszego hrabstwa na miesiąc. Nie było też potrzeby magazynowania, ponieważ oscylator przysyłał go bezpośrednio z nieskończonej naturalnej sieci Ziemi. Ale to była tylko część powodów, dla których tu byliśmy. Do prawdziwego eksperymentu Harden potrzebował dużo większej ilości energii. Naszą uwagę skierowaliśmy na maszynę przypominającą teleskop i Harden w końcu wyjaśnił, co to jest.
Patrzyliśmy na najpotężniejsze światło, jakie kiedykolwiek stworzono. Na Ziemi czy gdzie indziej. Harden stworzył laser, który wytwarzał wiązkę światła przekraczającą bilion razy większą jasność niż słońce. Co więcej, poruszał się szybciej niż techniczna prędkość światła. Ponad 500 milionów mil na sekundę. Nazwał system światła łukiem. Dzięki niewyczerpanemu źródłu energii, doskonałemu projektowi i konstrukcji oscylatora oraz wiązki światła, Harden mógł w dalszym ciągu przesuwać granice dotychczas ustalonej nauki. W zeszłorocznym eksperymencie grupa miała kontakt z obcą istotą. Włączyli łuk na 20 minut, kierując go w górę, w stronę gwiazd. W tym czasie nagrano dziwne dźwięki. Początkowo wydawało się, że jest to biały szum, ale potem zamieniło się w coś żywego, coś świadomego i nie zostało ono wyprodukowane przez struny głosowe. Wszyscy ochotnicy w odmienny sposób opowiedzieli o tym, czego doświadczyli. Niektórzy twierdzili, że dźwięki zawierają pewne nuty, tony. Jedni twierdzili, że dźwięki pochodziły z ich głów, inni, że z klatek piersiowych. Niektórzy słyszeli języki, których nie znali, ale w jakiś sposób rozumieli. Niektórzy twierdzili, że dźwięki były pozytywne, inni, że są one negatywne i przerażające. Nikt nie wiedział, co to właściwie za dźwięki, ale Harden miał pomysł. Wierzył, że światło z łuku dotarło gdzieś, gdzie kryje się inteligentne życie pozaziemskie. Istoty, które słyszeli, podróżowały za pomocą awatarów świetlnych wzdłuż wytwarzanej wiązki i próbowały się porozumieć. I przez te kilka minut wydawało się, że tak właśnie jest. Ale połączenie zostało utracone. Wystąpił problem z oscylatorem i na tym eksperyment się zakończył. Teraz, rok później, Harden rozwiązał problem i był gotowy spróbować ponownie. W obecności 18 osób, w tym profesora, Briana i Liz, ustawiliśmy się w grupach po 3, 6 i 9 osób. Siedziałem w ostatnim rzędzie na skraju. Czekaliśmy kilka minut, aż nad głowami satelitów oczyści się niebo, po czym mieliśmy półgodzinne okno na wycelowanie. Oscylator, który do tej pory brzęczał bezczynnie, otrzymał więcej energii. Obserwowaliśmy, jak elektryczne pioruny tańczą i wznoszą się pomiędzy miedzianymi prętami, kierując się w dół i przekształcając w energię, która coraz bardziej przesuwa próg światła. Kopuła nad głową otworzyła się, odsłaniając czyste nocne niebo nad nimi. Harden zwiększył moc łuku, a następnie włączył wiązkę. To było natychmiastowe i przytłaczające. Nawet przez kombinezon czułem ciepło wydzielane przez łuk. Światło skierowało się ku górze, przecinając ciemność. Nie mogłem na to patrzeć bezpośrednio. Było niemożliwie, boleśnie jasne.
Harden ponownie zwiększył moc, wprowadzając do pomieszczenia nowy poziom oświetlenia. Ziemia pod naszymi stopami wibrowała. Wszyscy patrzyli w niebo, ale moja uwaga była skupiona na ziemi i małych elektrycznych wirach tańczących i zwijających się spod paneli podłogowych. Nie czułem się dobrze. Wszyscy inni patrzyli w górę i wydawali się w porządku. Poczułem jednak mdłości i zawroty głowy. Poczułem szok pod stopami. Niebieskie prądy elektryczne z ziemi zaczęły strzelać wzdłuż moich nóg. Cofnąłem się o krok, nie chcąc patrzeć w górę. Wiedziałem, że wszyscy byli skupieni na wiązce, ale nie mogłem już tu być. Musiałem odejść. Cofnąłem się, powoli kierując się w stronę drzwi prowadzących na korytarz. Kiedy to zrobiłem, zdecydowałem się spojrzeć za siebie. Tuż za drzwiami sufitowymi z czystej białej chmury elektrycznej tryskały iskry. Z jej wnętrza otchłań rozdzierała tkaninę naszej rzeczywistości. Mogłem to przejrzeć. W tym, w środku, zobaczyłem coś. W otchłani zobaczyłem jasną, białą scenerię, wypełnioną czymś na kształt chmur i dużymi, potężnymi postaciami. Z ich pleców wyrastały wielkie zestawy skrzydeł. Nosili na szyi złote płytki i poruszali się z niewyobrażalną gracją, dopóki nas nie zobaczyli. Stało się dla mnie jasne, że to, na co patrzyłem, nie było kosmitami. Nie skontaktowaliśmy się z jakąś rasą pozaziemską w odległej galaktyce. Może grupa z zeszłego roku, tak, ale teraz to coś bardziej przypominało czarnoksiężnika z krainy Oz. Te potężne postacie nie były kosmitami. To byli aniołowie. I stali przed nami, przed odsuniętą zasłoną, wpatrując się w nas. Nikt się nie poruszał. Wszyscy byli w transie i patrzyli z zachwytem. Wtedy jeden z aniołów poruszył się. I nagle łaska, którą niósł anioł, zniknęła. Masywne dłonie istoty chwyciły brzegi szczeliny i rozciągnęły ją szerzej. Wsunął swoją gigantyczną głowę przez otwór, warcząc na nas w naszej rzeczywistości. Ciepło pulsowało z aury anioła, gdy jego górna część ciała weszła do naszego świata. Upał był nie do zniesienia. Patrzyłem, jak pozostałych 14 ochotników oraz profesor Brian Ellis roztapiali się w lepką kupę nierozpoznawalnych ciał. Widząc śmierć wszystkich świadków, anioł sięgnął w dół i chwycił łuk jedną ręką, a oscylator drugą. Gdy anioł wzmacniał uścisk, jego duże mięśnie napięły się i zmarszczyły. I właśnie wtedy, gdy niszczył maszyny i zamykał szczelinę, jego oczy spotkały się z moimi. Anioł mnie tam zobaczył, jeszcze jednego świadka kulącego się w wejściu do korytarza.
W następnej chwili już go nie było i w pokoju było ciemno. Całkowicie zabrakło prądu. Maszyna, którą stworzył Harden, była zniszczona, zmiażdżona i stopiona w nierozpoznawalną kupę, podobnie jak on. W drodze powrotnej do cywilizacji pomyślałem o Hardenie. Jak bardzo chciał zmienić świat. Jego technologia mogła nam wszystkim pomóc na wiele sposobów. Zamiast tego przypadkowo udowodnił, że istnieje życie pozagrobowe. Niebo istniało i nie było to miejsce pełne miłości i gościnności, na jakie liczyliśmy.